Puchar Polski w Burgabicach i nie grałem. No i Syposz mi dał ten. To tam na przykład jak 11 ludzi cały czas obserwować, to jednemu jest ciężko na przykład. To jest, łatwiej jest w koszykówce, bo jest tylko 5 zawodników, prawda?
To jest prawda. To jest prawda.
A jak jest 11, to zawsze musiało być z dwóch tych, dwóch do prowadzenia. Ty masz na przykład linię obrony i ten.
Spalony był chyba.
Ty masz...
To nawet jak wyłapiesz 70%, to jest dużo.
Tak, tak.
Bo taki kapusta, który strzelił bramkę i wchodzi w zakrycie i teraz czeka, żeby mu postawili piwo, bo on już jest, wiesz, tak, happy, to nagle mówisz mu, popatrz, ile straconych piłek, ile piłek ci, wiesz.
Happy. No, no. Tak, tak. Ale to dobre, ale tam nakreśliłem tyle, że <laughs> niektórzy to się załamali.
No ale wiesz, no bo to się sprowadza na ziemię aktora, który uważa, że no Oscar, broń Boże.
Pamiętam.
Patrząc na punkcie, a to Kargol to już nie, ale tu
Kargol <laughs> tyle niecelnych podań miał. On tyle miał niecelnych podań, że...
na punkcie hali, tak jak Krzysiu też.
Już! Dobra piła.
Fakt, że bramkę strzelił jedną, ale tyle co on strat miał,
No więc,
No wtedy żeśmy siedzieli.
to kurde.
Stracił piłkę i Wojtek, <laughs> dlaczego się nie wracasz?
No i na Wojtka
no
<laughs>
ma.
właśnie.
Który Wojtek najwięcej zdrowia stracił ze wszystkich.
Wojtek walczy jak lew.
No. Ale to widać charakter.
No.
Już w takim wieku jak chłopak to... No nie bał się, tu przytrzymał piłkę.
No ale to się tak na całym świecie robi, że od takich łebków się już kształtuje pewne cechy. Znaczy na pewno, że trzeba mieć tylko żonę, nie? Bo tam moje dzieci zawsze były łagodne, spokojne, bo ja byłem zawsze spokojny.
Tak, tak.
Zresztą do dzisiaj to panu zostało.
Tak zostało mi na szczęście. Ja sobie nie wyobrażam, ja trenera, który siedzi i nic nie może zrobić. To mi nie woli, wiesz, coś ci się tam... Że powiem ci, Przemek, że halówka to jeszcze mi jakoś leży, natomiast jedenastka już jest dla mnie za skomplikowana.
Nie, nie. Wiadomo, każdy ma inną profesję. To nie.
Nie, bo tak, wiesz, halówka przypomina koszykówkę, jeśli chodzi o ilość ludzi, o sposób tak, przemieszczania się, wiesz.
Tak, no to...
Bo zasady są te same, trzeba wyjść na pozycję, bo to wbrew pozorom to jest...
Jak panie Zbyszku, będzie ciepło we wtorek?
Tak, będzie ciepło.
Będziemy na stadionie zrobić trening.
Będzie ciepło, będzie temperatura 12 stopni, będzie trochę chłodniej.
O.
Jutrzejszy dzień będzie najładniejszy,
Tak.
15 to no.
ale nie będzie deszczu.
Jak będzie słońce.
To znaczy wierząc, to mi tam nie.
Bo tam chyba parkietu jeszcze nie